Szczęść Boże, coś wam powiem. Gdybyśmy przyjęli zasadę pobożnych Żydów, że nie możemy zadawać się z grzesznikami tak jak to oni czynili, to bylibyśmy bardzo samotni. Każdy z nas musiałby sobie zrobić transparent i krzyczeć z daleka: jestem grzesznikiem, żeby tylko kogoś nie narazić na zepsucie. Ale chwila. Skoro inni też są grzeszni, to przecież możemy się z nimi bratać, bo jesteśmy tacy sami. Choć nie ukrywam, że wielu uważa, że grzechów nie ma. To tylko świadczy o ich zaślepieniu. Inaczej po co byśmy mówili w modlitwie pańskiej: odpuść nam nasze winy? Przecież wielu ludzi uważa, że nie potrzebuje nawrócenia, bo ich sposób życia w ich ocenie jest idealny. Zapewne na nikogo źle nie patrzą, nie zazdroszczą, nie komentują, nie krytykują. Wszelkie posty zachowują, a ich język jest pełen miłości i pięknych słów. Modlitwa zaś jest tak wzniosła i tak uduchowiona, że nic więcej już nie można. Bogaty młodzieniec też tak myślał, a jednak odszedł od Jezusa zasmucony. Zobaczmy, że Bóg w swej szalonej miłości do nas nie oskarża nas za grzech, za to, że idziemy swoją ścieżką i przez to się gubimy. On wziął to na siebie i mówi, że On zgubił owcę czy drachmę, którą teraz zaczyna szukać. Nie ingeruje w naszą wolność, bo inaczej nie byłaby ona wolnością, lecz niewolnictwem. Szanuje ją i pozwala nam na zerwanie z nim więzi miłości. A jednocześnie będzie nas szukał, bo taka jest miłość. Pan Bóg kocha nas nie tylko wszystkich razem. On kocha każdego z nas pojedynczo. Każdy z nas jest dla Niego kimś ważnym, kimś bezcennie drogim i niepowtarzalnym. Dobry pasterz nie chce zgubić nawet jednej, jedynej owieczki. Dla każdej z osobna gotów jest podjąć trud poszukiwania. Pogubić się w życiu jest bardzo łatwo. Każdy z nas miał taką historię, o której wstyd mówić. Te słabości to nie tylko nasza niedoskonałość, co często jest to brak pracy nad sobą, która ma nas wyzwalać z grzechu. Bo grzech ciągle nam sprawia przyjemność, czym się zakrywamy, żeby tylko nie dostrzec, że powoduje w nas spustoszenie. Jezus uczy nas i podkreśla to bardzo mocno, że każdy czas jest nam dany, aby się nawrócić ze źle obranego kursu. Ten nawrót ma nas uchronić przed kolizją, która rozbije nasze serce podzielone między to, co jest tu i teraz, a ideałami, którymi żyliśmy wcześniej.
Święty Leon Wielki stwierdził, że na tym opiera się cudowne miłosierdzie Boga wobec nas. Chrystus nie umarł za sprawiedliwych ani za świętych, ale za grzeszników i bezbożników. Ta dzisiejsza lekcja, którą Jezus daje faryzeuszom, jest przykładem, że nie możemy oddalać od siebie grzeszników. Mamy ich miłować tak, jak On nas umiłował. Przecież wielką radością jest przyprowadzenie zabłąkanej owcy do zagrody. Czyż większą nie będzie przyprowadzenie człowieka do źródła życia? Bóg nie chce nikogo potępić, ale chce, by wszyscy byli zbawieni. Musimy tylko pozytywnie odpowiedzieć na Jego miłość i każdego dnia na nowo się nawracać, na nowo prostować swoje ścieżki. Sprawiajmy aniołom radość, że jesteśmy grzesznikami, którzy się nawracają, a nie upierajmy się, że jesteśmy sprawiedliwi.